Pozostajemy przy śpiewaniu w naszym języku ojczystym i chciałbym w Państwa pamięci przywołać zespół, który nazwał się sam Orkiestrą Prowincjonalną i debiutował tutaj w Minimaxie piosenką Smutne Miasteczko. No a ponieważ o tej porze dnia pamięć i głowa bywają już zawodne, to ja przywołam tę piosenkę w Państwa uszach.
Niesłychanie smutne miasteczko, baba z wózkiem, szary pan z teczką, fontanna psiuka, wątłe strumienie, bezruch szaruwa, zmęczenie. Pindy na korkach paplają do siebie, wychudłe wrony wiszą na niebie, bachory dzień żegnają wrzaskiem, bawią się ciężkim, wilgotnym piaskiem. Szaro na dole, szaro na górze, wieczność w powietrzu, grzyb pnie się po murze. Pewne jest jedno, pewny jest smutek, nieważna przyczyna, istotą jest skutek. Raz od odpustu zagra orkiestra, a jak już zaczną, nie mogą przestać koślawe walce. Rżną pierdząc krzywo, na kwiecie, na lecie, na żniwo. Solo! Moja baba! Cygańska dusza, cygański topór mknie, a nic nie pyta. Z nad domów smutnych, jak z monotypii, sterczą kominy, z których się dymi i snują się dymy, jak rzeki wierne, poprzez miasteczko w swym smutku niezmierne. I trwa tak szare, małe i smutne, rzec można w smutku swym absolutne, bez dominanty, konsekwentne, zamknięte w całość, skończone, piękne.
Szaro na dole, szaro na górze. Wieczność w powietrzu, grzyb pnie się po murze.
Jest jedno, pewny jest smutek.
Niesłychanie smutne miasteczko, baba z wózkiem, szary pan z teczką, fontanna psiuka, wątłe strumienie, bezruch, szarówa, zmęczenie.
Pan Marek Gordziej jest ważną postacią, jak sądzę, w orkiestrze prowincjonalnej, bo nie tylko śpiewa i gra na trąbce, i to już nie jest debiut jego, ale także pisze słowa i komponuje muzykę. Pan Tomasz Burza Burzyński gra na tubie i czyni taki klimat specyficzny w tych nagraniach. Pan Michał Garstecki na instrumentach klawiszowych działa i wreszcie Łukasz Wicenciak gra na perkusja w utworze, który za chwilę gościnnie jeszcze jako jednoosobowy chórek wiewiórek wystąpiła pani Kinga Kielich. To będzie trzecie w Minimaxie nagranie, bo oni debiutowali w Minimaxie, no to są skazani na sukces po prostu, zwłaszcza w Minimaxie. To będzie trzecie najnowsze nagranie za chwilę Orkiestry Prowincjonalnej, to będzie światowa premiera radiowa. Piosenka nosi tytuł Chwile.
Są chwile, gdy za niczym nie tęsknię, wtedy najbardziej się boję, że, że nie chcę chcieć, a nie jest pięknie, że ciało obce, chociaż słowo moje, słowo moje, bo kiedy uczuć nie potrafię nazywać, co smutek, wpisują w skosy brwi, znikam. Zaczynam bywać ja blednę, a z winy cierpkich win. Żeby tak patrząc w najciemniejszą z źrenic, złapać nowiu zimny blik, rozbić jak szkło na ostrzach kalenic i zalać czernią, żeby znikł, bo, bo noc jest po to, żeby spać, noc jest po to, by śnić. Kiedy uczuć nie potrafię nazywać, co smutek, wpisują skosy brwi, znikam. Zaczynam bywać ja blednę, A z winy cierpkich win. Kiedy uczuć nie potrafię nazywać, to smutek wpisują skosy brwi. Jedna myśl pomaga zasypiać w pamięci ty, a na ustach ty. Tylko ty, zawsze ty, właśnie ty.
To była światowa premiera radiowa piosenki Chwile, stworzonej, napisanej, nagranej, wyprodukowanej przez zespół Orkiestra Prowincjonalna. Trzy utwory mają już w dorobku. No to płyta, że tak powiem, długogrająca, rośnie po prostu w oczach. Orkiestra Prowincjonalna nadal na szlaku do sukcesu. Za trzynaście minut północ chciałbym jeszcze Państwa na dobry koncert zaprosić. Koncertów sporo w tym okresie, koniec listopada, no gdzieś tak do połowy miesiąca, no bo potem się już święta zaczną. Otóż